Cześć, witaj, z tej strony Lena Murawska, Czasobalans. Kontynuuję układanie książek. Podsumujmy, co się wydarzyło. To są dwie ułożone półki. Dołożyłam jeszcze jedną książkę, oj, Harry'ego Pottera. Trzy półki czekają na zagospodarowanie. Oczywiście pamiętaj, że to nie jest ostateczny układ książek. Na razie układam ich jak najwięcej, żeby zobaczyć, ile się zmieści na regale i zastanowić się, jak je później poukładać. Natomiast jest to tymczasowa biblioteczka. Docelowo ten regał będzie regałem biurowym, natomiast na książki będzie kupiona oszklona witryna. Dalej, na parapecie <clears throat> odłożyłam rzeczy do oddania. Już wiem dla kogo, więc pod tym kątem zbieram. No i tu są książki na sprzedaż. I teraz, co nowego? Postanowiłam, świneczki są, postanowiłam, że encyklopedie i słowniki, które zostawię, umieszczę, o, tu mamy gry i puzzle, ale puzzle też będą na sprzedaż lada moment wystawione, kredens. I opróżniłam tę półkę. Ona będzie przeznaczona na encyklopedie i słowniki, które z nami zostaną na wejście. O, tam jeszcze widzisz po prawej stronie, że jest troszeczkę rozgardiaszu. Skupiłam się na porządkowaniu książek i nagrywaniu YouTube'ów, jeśli chodzi o tę przestrzeń. Myślę, że to będzie całkiem fajne rozwiązanie. Dzięki temu być może uda się łatwiej, ładniej ułożyć książki na regale. Ale dobra, bierzmy się za przegląd. Umowa jest wypracowana ostatnio, jest taka, że patrzę i nagrywam filmiki około dziesięciominutowe. To są, to jest seria Oprey, którą będę porównywać z inną serią i zostawię tylko te części, których już mam powtórki. No dobra, to co? Losowo, żaden konkretny słupek, tylko losowo. Aha, od razu jeszcze widzę, w następnym nagraniu już nie będzie tych segregatorów, one znajdą sobie miejsce, także też będzie o wiele przejrzyściej. Tu mam o Bydgoszczy dodatek do lokalnej gazety o Bydgoszczy, o regionie, co można zwiedzić i zobaczyć. No i a propos słowników. Słownik niemiecko-polski jak najbardziej zostaje.
Od razu odłożę na półkę. Będzie bardziej widoczny efekt i mniejszy rozgardiaż naokoło. To jest biuletyn Fundacji Generał Elżbiety Zawackiej o rocznicy zbrodni katyńskiej. Zostawiam tematy historyczne. Wzbudzają zainteresowanie w naszym domu, więc okej. Zabytki architektury polskiej i to jest, zdaje się, tylko jeden tom, który mamy. Nie mam więcej, więc prawdopodobnie będzie na sprzedaż i już go odkładam. Widzę, że tu jest Gdańsk. Tak, Rzeczpospolitej Wydawnictwo, Kartuzy, Grodno, Gostyń, Dukla, Dubno. No fajne, fajne, można zobaczyć, ale myślę, że no tak, tylko że ja przeglądam, a ty nie widzisz, to może tak. O. Jeśli chcesz pozwiedzać ze mną, Chełm, Chełmno. Z Chełmna mam też trochę materiałów różnych. Dobra. Jak najbardziej, myślę, że spokojnie. A, od A do K O P. Od A do K O P, więc może akurat będzie ktoś zainteresowany, więc odkładam do części sprzedażowej. I teraz tak. Mickiewicz, wiersze, tom pierwszy, zostaje na półeczce. Słowacki, cała seria, na pewno znasz, to było popularne. Czyli tak, już ostrość, proszę bardzo. Tu mam od razu Mickiewicza, kolejne trzy tomy. Ułożę razem, na razie z góry do dołu. Nie będzie w kolejności, jeszcze będę to później dokładać. I tu są kolejne części, dlatego właśnie osobne książki nie stanowiące kompletu Juliusza Słowackiego czy właśnie Mickiewicza zdecydowałam się odłożyć na półkę sprzedażową. To jest Sąd Ostateczny. Album z obrazami. To była moja taka szeroka praca o sądzie ostatecznym. Były mi potrzebne te zagadnienia. Myślę, że jestem gotowa, chociaż mam dobre wspomnienia i tak dalej. Myślę, że jestem gotowa, żeby ten album y, sprzedać. Jest naprawdę świetne, świetne opracowanie, bardzo dużo można się dowiedzieć. Zatem album wędruje na parapet.
Gdzie jest część sprzedażowa. Co mamy dalej? Historia średniowiecza, podręcznik dla szkoły średniej. To tak naprawdę nie był mój podręcznik. Ja kupiłam tę książkę, bo brałam udział w olimpiadzie historycznej o średniowieczu. Bardzo lubię średniowiecze. Zostaje to ze mną. Aspekty filozoficzno-prozatorskie to jest miejsce mojego debiutu literackiego, więc oczywiście zostaje. Poczet królów i książąt polskich. E, tu nawet chyba coś mi się zdarzyło wyciąć kiedyś. Nie jestem pewna. Nie, na szczęście nie. No ale to jest taka podstawa, jeśli się zaczyna historię, naukę historii, e, podstawówka i tak dalej. Poczet królów i książąt jest jak najbardziej na miejscu. Historia Polski, tu też nie mam całości. To jest tylko tom siódmy. Od czterdziestego piątego roku do pięćdziesiątego szóstego. Myślę, że zostawię, przyda się, mimo że nie mam wszystkich części, ale są tu takie zagadnienia, które mogą być potrzebne i przydatne. I tu po, podobnie też książka kupiona po to, żeby uczyć się o średniowieczu. Tadeusz Manteuffel. To jest chyba nawet pierwsza książka, gdzie zaznaczałam sobie w ogóle, odważyłam się yy, oznaczać sobie i pisać po książce, ponieważ wychowywano mnie w taki sposób, że po książce się nie powinno pisać. <clears throat> Legendy i przypowieści. Biblioteka Bydgoska. O Bydgoszczy. Mieszkamy w Bydgoszczy, staramy się mieć publikacje o Bydgoszczy, może nie, nie wiadomo ile, ale żeby były. Przegląd Bydgoski, humanistyczne czasopismo naukowe. I tutaj myślę, zastanawiałam się sporo nad tym, ale myślę, że wystawię, bo może się komuś bardziej przydać niż mi, komuś, kto się rozwija naukowo. Myślę, że to może być bardzo ciekawa publikacja dla zaangażowanej osoby. Ok, mam trochę przeciąg, drzwi są otwarte. Od balkonu zamknę. Pies leży sobie w progu. Dobrze, Bydgoszcz z dnia na dzień. I to jest takie fajne kalendarium, co się działo. Na przykład wtorek, yy, wtorek dziewiątego listopada w niektórych bydgoskich sklepach i marketach pojawiły się świąteczne choinki. dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. Proszę bardzo. Więc taka publikacja jako ciekawostka oczywiście jak najbardziej niech zostanie. Przegląd Bydgoski, humanistyczne czasopismo naukowe. Myślę, że znajdą się koneserzy e, takiej wiedzy i akurat tej serii, więc jak najbardziej Więc jak najbardziej zostanie. O czym tu mamy? O reklamach? Zaraz zobaczmy akurat ten artykuł. Androgina jako forma transgresji w tożsamości. Proszę bardzo. Ewidentnie dla naukowych umysłów. Ja już naukowym umysłem nie jestem. Nie rozwijam się w tym kierunku, więc chętnie się podzielę. Szkice z dziejów dawnej Bydgoszczy. Świetna, po prostu świetna publikacja. Naprawdę się przydaje. Proszę bardzo, mapa. Przy okazji, jak oglądasz. Uwielbiam takie wydawnictwa, które są bogatsze. Plan Bydgoszczy z tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku. Proszę bardzo. I to się wszystko mieściło. A teraz potrzeba wielgachnych planów i jest coraz więcej osiedli. Chociaż yy, akurat w dzielnicy, w której ja mieszkam, yy, zaczyna yy, działanie deweloperskie wyglądać w ten sposób, że mam wrażenie, że jest mniej zajmowanych terenów, yy, takich powiedzmy sąsiadujących z budynkami, yy, które już są, takich terenów po obrzeżach, to oczywiście wraca na półkę, yy, nie jest na sprzedaż, tylko coraz więcej wciskanych jest bloków między już istniejące osiedla. Goethe, dzieła wybrane i to myślę, że to są i Schiller, dzieła wybrane. To są fajni twórcy, ale myślę sobie, o, płyta C D z czasu szkoły baletowej córki, którą dostała w prezencie. Dołożę do płyt, żeby było wszystko razem, ale bym się przewróciła przez ten bałagan, który tam za mną jest. Dobra. I zastanawiałam się długo nad tym. Zdecydowałam, że chciałabym, by te książki nadal zostały, ale nie chcę ich mieć w domu. I te oddam na przechowanie ojcu. Już schowałam do jego torby. Dobra. Co teraz się wylosowało? O jedenaście minut, więc to jest ostatnia książka na ten odcinek. Słownik encyklopedyczny Historia. Pamiętam, że uczyłam się z niego do matury. Co na przykład? Czy coś widzimy? Klauzula najwyższego uprzywilejowania. Umowa przewidująca, iż każda z umawiających się stron korzysta ze wszystkich uprawnień przyznanych przez dany kraj innym państwom trzecim. Proszę bardzo.
Jak najbardziej zostaje. Takie rzeczy mogą się przydać. Dzieci są dopiero na starcie edukacji i tak podjęłam kilka dość odważnych decyzji, których bym siebie nie posądzała. Więc podsumujmy. Tu jest trzecia półka, która zaczyna się zapełniać. Tu są e, części, które będę porównywać tematycznie. Tu jest już odrobineczkę zajęta półka na słowniki i encyklopedia. Mam nadzieję, że tamtego e, nie widziałaś. Tyle zostało. Tu zdejmowałam sobie z góry losowo. Tutaj odrobinkę przybyło i tutaj do torby do zabrania też odrobinkę przybyło. Obserwuj czasobalans, zaglądaj, by dowiedzieć się, jakie tematy są teraz na tapecie. Pozdrawiam Cię ciepło, Lena Murawska. Do usłyszenia. Cześć.